Są takie dni, w które po prostu nie możesz się na niczym skupić. Na takie dni mam przygotowanych parę naprawdę banalnych sposobów, które potrafią znacznie poprawić uwagę i koncentrację. Zacznijmy od tego, że nasz mózg naprawdę wyśmienicie reaguje na znaną od wieków metodę kija i marchewki. Psycholog Frederick Skinner w swojej teorii warunkowania instrumentalnego jasno mówi o tym, że kary i nagrody mogą zmieniać i kształtować nasze zachowanie. W kontekście utrzymania uwagi i skupienia mówi nam to w sumie tyle, że powinniśmy nagradzać nasz mózg za koncentrację i karać za dekoncentrację.
Concentrate, focus.
Z tym, że nasz mózg to narząd masochistyczny, który lepiej reaguje na naprawdę dotkliwą karę niż na super przyjemną nagrodę. Dlatego jeśli chcecie szybkich efektów, powinniście zadbać o to, żeby kara miała naprawdę poważne konsekwencje. Możecie ustalić na przykład, że za każdą godzinę nauki jecie jednego żelka. Natomiast jeśli Wam się nie uda pozostać przez ten czas w skupieniu, musicie wysłać 5 zł swojemu znajomemu. W ten sposób nie dość, że stracicie pieniądze, czego zakładam, że specjalnie nie chcecie, to jeszcze wasz znajomy dowie się, że zamiast uczyć się do egzaminu, trochę się obijacie. Chyba najprostszym sposobem na tej liście na zwiększenie motywacji, a co za tym idzie koncentracji, jest zadanie sobie pytania, dlaczego w ogóle daną rzecz robicie i czemu to, co robicie, jest w ogóle dla Was ważne. Badania z 2000 roku dowodzą, że osoby, które znajdują wewnętrzną satysfakcję w wykonywanej przez nie czynności, angażują się w nią głębiej i są w stanie przez dłuższy czas pozostać skoncentrowane. Dlatego zawsze warto zastanowić się, jak podejść do danego zadania, które nieważne jak nudne by było, może coś wnieść do naszego życia i może być powód, dla którego będzie ono dla Was naprawdę ważne. Trzecim sposobem na poprawę koncentracji i maksymalizację Waszej uwagi jest wprowadzenie się w mistyczny stan flow. Choć nie brzmi to specjalnie poważnie, to musicie mi uwierzyć, że ma mocne podstawy w psychologii pozytywnej. Amerykańsko-węgierski psycholog, którego imienia i nazwiska nie odważę się wymówić, jest autorem całej teorii na ten temat. Ta koncepcja psychologiczna opisuje flow jako stan optymalnego doświadczenia, w którym człowiek jest całkowicie pochłonięty wykonywanym zadaniem. Aby to osiągnąć, musicie nastroić swój mózg i uspokoić ciało. W tym pierwszym może pomóc Wam na przykład planowanie albo wspomniane wcześniej nadawanie osobistego sensu wykonywanym zadaniom. Żeby uspokoić ciało, ja lubię stosować techniki oddechowe albo Non-Sleep Deep Rest. I jedno i drugie możecie znaleźć na YouTubie albo Spotify'u. Ja umieszczę linki w opisie do tych, których używam ja, ale generalnie sposób, technika czy to, co robicie, nie ma większego znaczenia. Chodzi po prostu o to, żebyście pobudzili wasz przywspółczulny układ nerwowy, który to właśnie odpowiedzialny jest za relaks, odprężenie i uspokojenie. Jeżeli zabałaganione biurko jest oznaką zabałaganionego umysłu, to czego oznaką jest puste biurko. Autorem tego przewrotnego powiedzenia jest Albert Einstein, który słynął z naprawdę dużego nieporządku panującego na jego biurku. Ale ja nie jestem Einsteinem i pewnie większość z Was też nie. Dlatego uporządkowane i czyste biurko to jedna z najlepszych rzeczy, jaką możecie dla siebie zrobić, żeby podnieść Wasz poziom koncentracji i skupienia. W książce Learning How to Learn, którą gorąco polecam, użyto fantastycznej metafory, która pozwala zrozumieć, dlaczego warto dbać o porządek. Wyobraźcie sobie, że Wasz mózg to ośmiornica. I Wasza mózgowa ośmiornica, żeby unieść mentalny ciężar ważnego zadania, używa do tego swoich wszystkich 8 macek. Wtedy jesteśmy najbardziej skoncentrowani i skupieni na danej czynności. Natomiast jeśli nasze myśli zaczynają dryfować w nie do końca tę stronę, co trzeba, ilość macek skupionych na najważniejszej czynności powoli zaczyna się zmniejszać. A im mniej macek, tym mniejsze skupienie i koncentracja. Za to psycholog Sabine Kastner poświęciła 20 lat swojego życia, żeby badać uwagę. I z tych badań wynika, że redukcja wizualnego bałaganu zmniejsza obciążenie poznawcze i pozytywnie wpływa na naszą koncentrację i uwagę. Uporządkowana przestrzeń to nie tylko czysta przestrzeń, ale także taka, w której nie ma niepotrzebnych rozpraszaczy. Nie będę robił z tego oddzielnego sposobu, bo musiałbym powtórzyć jeszcze raz wszystko to samo, co powiedziałem teraz. Po prostu pamiętajcie, że telefon w tym samym pomieszczeniu, w którym chcecie się nad czymś skupić, nie jest dobrym pomysłem. Ale jeśli już coś ma Was rozpraszać, to najlepiej, żeby było to coś zielonego. Badania sugerują, że rośliny w miejscu pracy nie tylko zmniejszają stres i poczucie zmęczenia, ale także pozytywnie wpływają na umiejętności kognitywne i koncentrację. W badaniu zatytułowanym The Cognitive Benefits of Interacting with Nature naukowcy wykazali, że kontakt z naturą może poprawić umiejętności poznawcze i uwagę kierowaną. Z tego samego badania możemy dowiedzieć się, że spacer w parku czy samo oglądanie zdjęć natury poprawiło wyniki w testach uwagi i koncentracji w porównaniu do tych w środowisku miejskim. Pamiętajcie, żeby gdzieś w pobliżu postawić jakąś roślinkę. Jeśli jeszcze nie słyszeliście o technice Pomodoro, to jest to system, w którym praca podzielona jest na 25-minutowe sesje, po których następuje 5 minut aktywnej przerwy. Aktywny w tym przypadku oznacza poświęcenie się jakiejś mało angażującej czynności, najlepiej zupełnie różnej od tej, której poświęcaliście się przez ostatnie 25 minut. Robiąc research do tego odcinka, sam dowiedziałem się różnych ciekawych rzeczy, między innymi tego, że taka prawdziwa technika Pomodoro polega na wykonaniu 4 pełnych cykli pracy i odpoczynku, po których następuje dłuższa 30-minutowa przerwa, w której powinniśmy oddać się takiemu pełnemu zrelaksowaniu, kompletnie się zresetować i następnie możemy zająć się kolejnymi 4 cyklami. Dowiedziałem się też, że technika Pomodoro nie jest wcale wyssana z palca, bo jej twórca Francesco Cirillo Oparto wszystko o badania naukowe, które dowodzą, że krótkie przerwy w pracy przeciwdziałają zmęczeniu i poprawiają koncentrację. Ale to nie wszystko, bo krótkie 25-minutowe sesje koncentracji pozwalają przezwyciężyć opór przed rozpoczęciem pracy. Chyba każdy z nas choć raz w życiu przebywał w pomieszczeniu, w którym niezbyt ładnie pachniało i pewnie zauważyliście, że ten nieprzyjemny zapach najgorszy jest na początku, bo z czasem po prostu przestajemy go czuć. Mówię o tym teraz, bo ten proces nazywa się habituacją, a mały leń siedzący w naszej czaszce stosuje ten trik w stosunku do naprawdę przeróżnych bodźców, między innymi do wykonywanych zadań. Dwóch mądrych panów pokazało, że cel w naszym mózgu także ulega habituacji i żeby temu przeciwdziałać, musimy sobie co jakiś czas robić krótkie przerwy. Dzięki temu nie stracimy ani motywacji, ani koncentracji, nawet jeśli daną czynność będziemy musieli wykonywać przez dłuższy czas. Jest taki stan, którego mózg wyjątkowo nie lubi. Nuda. Nie ma chyba większej kary dla naszych przebodźcowanych umysłów niż chwila nic nie robienia. A na podstawie naszych wspólnych doświadczeń myślę, że możemy razem wysnuć wniosek, że zazwyczaj czynność bardziej stymulująca wypycha tą mniej stymulującą. A że nie ma nic mniej stymulującego od nudy, to żeby zachęcić nasz mózg do skupienia, wystarczy ten fakt wykorzystać. Na tym właśnie polega metoda księżniczki zamkniętej w wieży. I tak, to my w tym przypadku jesteśmy księżniczkami, ale spokojnie nie musicie szukać zamku, bo wystarczy wasz pokój. Następnym razem, kiedy nie będziecie mogli się skupić, ustawcie na środku pokoju krzesło. Ważne, żeby krzesło było jak najdalej od wszystkich ciekawych rzeczy, które mogłyby Wam zapewnić jakąkolwiek rozrywkę. Kiedy poczujecie, że Wasza koncentracja szwankuje, odejdźcie od tego, co właśnie robicie i usiądźcie na krześle. Kiedy już nie będziecie mogli wytrzymać tej bezczynności, wróćcie do tego, co robiliście wcześniej. Gwarantuję Wam, że po paru takich rundkach Wasze zajęcie będzie bardziej angażujące i ciekawsze, niż moglibyście się tego wcześniej spodziewać. Przedostatni sposób jest równie prosty i skuteczny <laughs> jak wszystkie poprzednie i wystarczy Wam tylko coś do pisania i kawałek papieru. Gdy zabierzecie się za coś produktywnego, przygotujcie wspomniany zestaw pod ręką. Jeśli tylko Wam się coś przypomni albo wpadniecie na naprawdę genialny pomysł, który nagle będziecie musieli zrealizować, po prostu zapiszcie to na tej kartce. W ten sposób redukujemy efekt Zeigarnik. Odnosi się on do tendencji ludzi do lepszego pamiętania zadań przerwanych bądź nieukończonych niż tych zakończonych. Dla naszej koncentracji oznacza to, że niezakończone zadania pozostają aktywne w naszej pamięci i siedzą cały czas otwarte na dysku. Może to prowadzić do zwiększonego stresu i trudności w skupieniu się na innych, ważniejszych zadaniach. Nasz notes pełni tutaj funkcję swoistego piorunochronu, który wyłapuje te pioruny z naszej burzy myśli, które nie do końca trafiły w miejsce, w które powinny. Na sam koniec zostawiłem coś, co z pewnością nie jest dla każdego. Mowa tutaj o białym szumie, o którym ostatnimi czasy jest naprawdę głośno. Słuchanie białego szumu podczas pracy czy nauki ma rzekomo mieć pozytywny wpływ na naszą koncentrację i uwagę. Jest jednak pewien haczyk, bo aktualne badania nie potwierdzają tego w sposób jednoznaczny. To znaczy biały szum na pewno pomaga osobom z deficytami uwagi, na przykład takim, które chorują na ADHD. Natomiast w przypadku osób bez takich deficytów tutaj efekty już nie są uniwersalne. A niektórzy badani odnotowali nawet pogorszenie uwagi podczas słuchania takiego białego szumu. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam biały szum pomaga, czy raczej przeszkadza. W moim przypadku ostatnimi czasy biały szum jest chyba najczęściej odtwarzanym przeze mnie utworem na Spotify i mi ewidentnie pomaga się skupić, szczególnie na nauce. Ale jak możemy przeczytać w artykule na oficjalnej stronie British Psychology Society, natężenie białego szumu ma kolosalne znaczenie. Natężenie około 45 dB poprawia koncentrację i uwagę bez wyraźnego podniesienia poziomu stresu. Natomiast zbyt głośny biały szum, czyli powyżej 85 dB, jest po prostu szkodliwy i może nawet w dłuższej perspektywie pogorszyć nasz słuch. Chciałem tym materiałem pokazać, że poprawa koncentracji i uwagi nie jest trudna i można tak naprawdę zrobić to od zaraz, używając paru naprawdę prostych trików. Podzielcie się w komentarzach, czy wypróbowaliście którąś z tych metod, czy w ogóle działają w waszym przypadku, a jeśli macie własne, genialne, proste i te bardziej skomplikowane metody, też dajcie znać w komentarzu, bo chętnie o nich przeczytam i na pewno je wypróbuję. Jak zawsze, jeśli film Wam się podobał, dajcie mi o tym znać, zostawiając łapkę w górę, komentarz dla zasięgu, a jeśli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj kanał, bo takich filmów będzie tutaj więcej. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony mi dzisiaj czas i do zobaczenia za tydzień.